Nadszedł czas na plan zdrowotnej transformacji. Plan zdrowotnej transformacji to fenomenalny program, iście komplementarny. Jest to program, w którym mamy kontakt przez cały czas trwania terapii. Początkowo zawsze program jest ustalany na sześć tygodni. Tutaj ja mam całkowitą kontrolę nad tym, co się dzieje. Plan zdrowotnej transformacji występuje w trzech odsłonach: podstawowy, rozszerzony i zaawansowany. Wersja rozszerzona i zaawansowana w swojej cenie zawierają wszystko, czego dana osoba potrzebuje, aby podejść do terapii. Najbardziej rozchwytywaną wersją jest oczywiście wersja zaawansowana, ponieważ zawiera ona komórki macierzyste, które osoba, która się do mnie zgłasza, otrzymuje, uwaga, aż na pół roku. W planie zdrowotnej transformacji w wersji zaawansowanej są również nutraceutyki, które regenerują nasz organizm od środka i tutaj otrzymujecie je na trzy miesiące. Otrzymujecie również preparaty medycyny chińskiej, wszystkie receptury ziołowe, mieszanki, suplementy, wszystko to, co jest potrzebne do wykonania tej terapii. Jedyne, co, w co wkładacie, to jest Wasza praca, no i oczywiście produkty żywnościowe. Więc plan zdrowotnej transformacji, wersja zaawansowana, zawiera dosłownie wszystko, czego potrzebuje człowiek, nawet skrajnie wycieńczony i taki znajdujący się, no powiedzmy sobie, na łożu śmierci, ale jeszcze w takim wieku, żeby, no, żeby były realne szanse na to, żeby po prostu tę osobę uratować. I teraz plan zdrowotnej transformacji w wersji zaawansowanej zawiera oczywiście stały kontakt ze mną, a więc wszystko jest pod kontrolą. Tutaj trzy razy w tygodniu spotykamy się w moim gabinecie i poza całym programem takim holistycznym, w zasadzie to komplementarnym, który ma nam wspomóc organizm od środka, spotykamy się również na zabiegach. Te zabiegi oczywiście są w cenie wizyty planu zdrowotnej transformacji. Zależnie od stanu osoby, która się do mnie zgłasza, skrupulatnie rodzaj zabiegów, ich ilość i czas wykonywania jest dobierany. Wykonujemy również badanie całego organizmu na biorezonansie i stosowne zabiegi, które wspomogą organizm w zdrowieniu. Wszystko to jest już w cenie. No kto by nie chciał korzystać z takich usług, gdzie mamy naprawdę Full service, taki all inclusive, tyle że w zakresie usług medycyny naturalnej. I właśnie do tego zmierza i zmierzał Zielarz Polska. Do tego, aby coraz bardziej udoskonalać swoje usługi, do tego, aby sprostać nawet najbardziej wymagającym klientom, do tego, aby dać ludziom to, czego oni potrzebują. Wszystko w jednym miejscu, aby cały proces terapeutyczny mógł odbywać się pod ścisłą kontrolą terapeuty, aby ten człowiek mógł dostać na już wszystko, czego potrzebuje, aby mógł zacząć natychmiast i aby do tego wszystkiego, co człowiek dostaje od wewnątrz, można było dołożyć jeszcze stosowne zabiegi, które nam podziałają w sposób, którego oczekujemy. Wszystko po to, aby osoba, która się do mnie zgłasza, nie musiała już szukać niczego innego, aby wszystko dostała dosłownie w jednym miejscu, w jednej cenie. Tak, aby proces terapeutyczny, proces powrotu do zdrowia był naprawdę skuteczny. To jest to, czego ja szukałam, czego nie dostałam, kiedy chorowałam, ale co stworzyłam właśnie dla Was. Wszystko holistyczne, komplementarne i w jednym miejscu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska.